Witam serdecznie, kochani, Mati Kasny z tej strony i znajdujemy się w Boszkowie w Letniskowie. Boszkowo Letniskowo to się dokładnie nazywa. Ale tu fajna Honda. Tu sobie Niemcy wbudowali domek. Myślę, że ta działeczka kosztowała pewnie z bańkę. Tu mamy burgery i podążamy na plażę. No wiadomo, dzisiaj się wyjebie i będę się kąpał, bo trzeba umyć jaja po całym weekendzie. Nie mycia, nie? Dokładnie. Nie, a tak oczywiście to plaża jak najbardziej przyjemna, wskazana. Pewnie woda cieplutka. Dzisiaj mamy dwadzieścia osiem stopni, więc jest na pewno wybornie ciepło. A, najgorsze to, że nie mam kąpielówek na sobie założonych i będę musiał na plaży poświecić tyłeczkiem i się przebrać. Mam nadzieję, że się wszyscy na mnie nie rzucą. Mamy dzisiaj wtorek, godzina trzynasta. Jak widzimy, jest strasznie pusto. No i zobaczymy, jaka jest czystość wody. No jak widać, woda jest całkiem czyściutka i cieplutka. Jak na piętnastego czerwca. Tam budują hotela. O, muszę się wyszczuchać. O. No wam powiem, że przyjemnie.